Czy słyszałeś o tytule Lew z pokolenia Judy? Wyrażenie to, wspomniane tylko raz w Biblii, ma głębokie i potężne znaczenie, objawiając prawdziwą tożsamość Jezusa Chrystusa. Odkryjmy, jak ten obraz łączy Jezusa z proroctwami przodków, ukazując Jego królewski i boski rodowód oraz jak ucieleśnia on niezłomną siłę lwa z całkowitym poddaniem się ofiarnego baranka. Przygotuj się na zgłębienie oszałamiającej tajemnicy, która nie tylko odsłania majestat Chrystusa, ale ma moc radykalnej przemiany Twojego życia. Tytuł Lew z pokolenia Judy to dobitne wyrażenie, które nawiązuje do objawienia 5:5, ukazując majestat i władzę Jezusa Chrystusa. Ten wyjątkowy tytuł, wspomniany tylko raz w Piśmie Świętym, niesie w sobie istotę zwycięstwa i królewskości, wypełniając mesjańskie obietnice Starego Testamentu. Symbolizuje nie tylko moc Chrystusa, ale także jego rodowód zakorzeniony w pokoleniu Judy, wskazując na Mesjasza, który nie tylko króluje, ale także zwycięża zło. W Księdze Rodzaju znajdujemy pochodzenie tej obietnicy, gdy Jakub błogosławi swego syna Judę w Księdze Rodzaju 49, 9-10. Prorocze słowa Jakuba nakreślają przeznaczenie przywództwa i władzy dla pokolenia Judy, przeznaczenie, które wypełni się w pełni w Jezusie, Mesjaszu. Od tego momentu ród Judy zostaje uwypuklony jako nosiciel boskiej obietnicy, co odbija się echem w całym Piśmie Świętym, aż znajdzie swoje wypełnienie w Chrystusie. Rola króla Dawida jest fundamentalna w realizacji tego proroctwa. Jako potomek Judy Dawid ustanawia zjednoczone królestwo i otrzymuje obietnicę wiecznej dynastii. Ta boska obietnica nie jest jedynie słowem skierowanym do Dawida, ale zapowiedzią panowania Jezusa, który przyjdzie, aby ustanowić królestwo, które nie zna końca. Dawid jest postacią, która łączy Stary Testament z Nowym, przygotowując drogę do mesjańskiego spełnienia w Jezusie. Jezus Chrystus, Lew Judy, ukazuje tę królewskość i władzę, ale także ukazuje aspekt ofiarnego baranka. Ta podwójna rola odzwierciedla głębię jego misji, mając siłę i majestat lwa, poddaje się niczym beranek, poświęcając się, aby odkupić ludzkość. To połączenie mocy i pokory sprawia, że zwycięstwo Jezusa nad grzechem i śmiercią jest tak kompletne i przemieniające. Wyrażenie lew z pokolenia Judy nie jest odosobnionym odniesieniem w Piśmie Świętym, ale raczej kontynuacją obietnicy złożonej w Księdze Rodzaju 49, 9-10. W tym kluczowym momencie Jakub, błogosławiąc swojego syna Judę, prorokuje, że jego plemię będzie miało niezrównane przywództwo i władzę, która będzie oddziaływać na pokolenia. Obietnica ta wytycza prostą linię, której kulminacją jest postać Jezusa Chrystusa, Mesjasza, który w objawieniu zostaje objawiony jako wypełnienie tego proroctwa.
Błogosławieństwo Jakuba dla Judy nie było tylko słowem zachęty, ale boskim objawieniem Bożego planu dla ludzkości. Przepowiadając, że berło nie odejdzie od Judy, Jakub wskazywał na przyjście króla, który ustanowi wieczne królestwo. Ten król, w którym rozpoznajemy Jezusa, jawi się na kartach Starego Testamentu jako spełnienie nadziei mesjańskiej, łączącej Stare Przymierze z Nowym. W kontekście Księgi Rodzaju Juda nie był pierworodnym Jakuba, ale to on otrzymuje obietnicę królestwa, co zaskakuje ludzką logikę. Ten szczegół uwypukła sposób, w jaki Bóg działa, często sprzeczny z ludzkimi oczekiwaniami co do wypełnienia jego suwerennych celów. Wybór Judy, a co za tym idzie jej rodu, na nosiciela Mesjasza, odzwierciedla łaskę i boski plan, który wymyka się konwencjom. Związek pomiędzy Księgą Rodzaju a Apokalipsą ukazuje jedność Pisma Świętego, gdzie każda księga, każde proroctwo i każde błogosławieństwo wskazują na jeden cel – odkupienie ludzkości przez Jezusa Chrystusa. Postać lwa Judy, zakorzeniona w Księdze Rodzaju, zostaje w pełni objawiona w objawieniu, tworząc łuk łączący świętą historię Izraela z odkupieńczym dziełem Chrystusa. To uczy nas, że Słowo Boże jest żywe i wzajemnie powiązane, a każda jego część przyczynia się do całości. Dla wierzącego to połączenie Księgi Rodzaju i Objawienia utwierdza w przekonaniu, że Jezus jest wypełnieniem wszystkich Bożych obietnic. Zrozumienie proroctwa Jakuba w jego pełni pozwala nam zaufać suwerennemu planowi Boga, który nie tylko przewidział, ale także zrealizował nasze zbawienie przez Chrystusa. Ta świadomość zachęca do głębszej wiary i uznania suwerenności Jezusa w naszym życiu. Proroctwo, które rozpoczęło się w Księdze Rodzaju, stanowi ważny kamień milowy w postaci króla Dawida, wielkiego monarchy Izraela, który umocnił królestwo i otrzymał od Boga niezachwianą obietnicę: jego ród będzie wieczny. Dawid, jako potomek pokolenia Judy, jest istotnym ogniwem w łańcuchu prowadzącym bezpośrednio do Jezusa Chrystusa. Jego panowanie zjednoczyło plemiona Izraela i ustanowiło dynastię, która wskazywała na przyszłego Mesjasza, wypełniając proroctwo Jakuba. Dawid był nie tylko królem, ale symbolem Bożej łaski i mesjańskiej obietnicy. W 2 Samuela godzina 7:16 Bóg obiecuje Dawidowi, że jego tron będzie utwierdzony na zawsze, co jest obietnicą, która wykracza poza ziemskie życie Dawida i znajduje swoje prawdziwe wypełnienie w Jezusie, lwie z pokolenia Judy. Ta obietnica wiecznej dynastii tak właśnie jest, nie dotyczyło to tylko Dawida, ale całej ludzkości, co wskazywało na wieczne panowanie Chrystusa. Panowanie Dawida naznaczone było także jego bliską relacją z Bogiem, wyrażoną w psalmach, z których wiele zostało przez niego napisanych. Te modlitwy i pieśni odzwierciedlają serce króla, który rozumiał swoją zależność od Pana, co zapowiada naturę Chrystusa jako króla i kapłana. Dawid swoimi niepowodzeniami i zwycięstwami uosabia łaskę Bożą i przygotowanie drogi do zbawienia.
Mesjasz. Królewska linia Dawida trwała przez wieki, nawet w najtrudniejszych czasach Izraela, zawsze dotrzymując boskiej obietnicy. Kiedy wydawało się, że wszystko jest stracone, a naród podzielony i wygnany, nadzieja mesjańska nie ustawała, zakorzeniona w pewności, że potomek Dawida przyjdzie, aby przywrócić królestwo. Oczekiwanie to spełniło się w Jezusie, którego narodziny szczegółowo opisano w genealogiach ewangelicznych, potwierdzając jego bezpośrednie pochodzenie od Dawida. Dla wierzących ród Dawida jest gwarancją wierności Boga wobec jego obietnic. Jezus, jako prawowity dziedzic, nie tylko wypełnia proroctwo o wiecznej dynastii, ale także ustanawia duchowe królestwo, które obejmie wszystkie ludy i narody. To królestwo, zainaugurowane przez Jezusa, oferuje nowe przymierze, w którym jesteśmy zaproszeni do uczestnictwa, uznając Chrystusa za naszego wiecznego Króla. Jezus Chrystus, będąc jednocześnie lwem z pokolenia Judy, jest także barankiem Bożym. Te dwie pozornie przeciwstawne role ukazują głębię Jego misji i pełnię Jego tożsamości. Jako lew Jezus uosabia władzę, moc i królewskość, jak przepowiedziano w całym Starym Testamencie. Jako baranek składa siebie w ofierze, okazując pokorę, która jest równie centralna w Bożym planie odkupienia. Postać lwa reprezentuje majestat Chrystusa, niezwyciężonego władcy, którego przyjście było przepowiedziane, aby przynieść sprawiedliwość i przywrócić wszystko. Jednakże Biblia ukazuje nam także Jezusa jako baranka złożonego w ofierze za grzechy świata, co znajdujemy w Ewangelii Jana godzina 1:29, kiedy Jan Chrzciciel głosi: oto baranek Boży, który gładzi grzech świata świat. W tej dwoistości objawia się piękno Ewangelii, gdzie w Chrystusie siła i miękkość doskonale się spotykają. W objawieniu Jan widzi Jezusa jako lwa, który zwyciężył, ale kiedy patrzy, tak naprawdę widzi baranka, który wygląda na zabitego. Objawienie 5:6. Pogląd ten uczy nas, że zwycięstwo Jezusa nad grzechem i śmiercią nie nastąpiło dzięki brutalnej sile, ale poprzez Jego posłuszeństwo aż do śmierci, i to śmierci na krzyżu. Ta pozorna sprzeczność stanowi sedno przesłania chrześcijańskiego. Moc Boża objawia się w ludzkiej słabości, a zwycięstwo przychodzi przez poddanie się. Dla wierzących ta prawda jest wezwaniem do naśladowania Chrystusa. Jesteśmy zaproszeni do życia pod władzą lwa, uznając Jego panowanie w naszym życiu, a jednocześnie naśladując przykład baranka, przyjmując postawę służby i poświęcenia. Wiara chrześcijańska jest zatem zarówno głoszeniem zwycięstwa, jak i przyjęciem drogi krzyżowej, na której moc Boża doskonali się w naszej słabości. Rozumiejąc Jezusa jako lwa i baranka, jesteśmy wzmocnieni, aby stawić czoła wyzwaniom życia z podwójnej perspektywy, ufni w Jego zwycięstwo, ale także zaangażowani w życie pełne poświęcenia. Ta równowaga ma fundamentalne znaczenie dla dojrzałej wiary, w której honoruje się królewskość Chrystusa i naśladuje się Jego przykład pokory.
To dzięki temu połączeniu doświadczamy pełni życia chrześcijańskiego, przemieniając się na obraz Chrystusa. Oczekiwania mesjańskie, które przenikały Stary Testament, zostały ukształtowane przez serię proroctw wskazujących na przyjście Zbawiciela, Króla, który przyniesie wyzwolenie ludowi Izraela. Jednakże życie i służba Jezusa Chrystusa przeciwstawiły się wielu tym oczekiwaniom, ponieważ przyszedł On nie jako zwycięzca militarny, ale jako cierpiący sługa. Jezus wypełnił proroctwa mesjańskie w sposób, który zaskoczył wielu, ustanawiając duchowe królestwo przekraczające granice świata. Izajasz 53 to jeden z najbardziej charakterystycznych rozdziałów opisujących Mesjasza jako cierpiącego sługę, odrzuconego przez ludzi i udręczonego przez Boga. Ten obraz kontrastował z popularnym poglądem na Mesjasza, który poprowadzi Izrael przeciwko jego ciemiężycielom. Zamiast zwycięstwa militarnego, Jezus przyniósł zwycięstwo duchowe, pokonując grzech i śmierć poprzez swoje ukrzyżowanie i zmartwychwstanie. Oczekiwania mesjańskie spełnił nie ziemską mocą, ale mocą ofiary. Jezus nauczał, że Jego królestwo nie jest z tego świata, jak oświadczył przed Piłatem w Ewangelii Jana godzina 18:36 przyszedł, aby ustanowić sferę duchową, w której prawdziwą wolność i odkupienie można znaleźć w relacji z Bogiem. To objawienie przekształciło mesjańskie rozumienie, pokazując, że Boży plan był o wiele większy niż wyzwolenie polityczne. Było to wyzwolenie z duchowej niewoli, która dotknęła całą ludzkość. Uczniowie Jezusa, początkowo zdezorientowani Jego podejściem, w końcu zrozumieli, że Pismo Święte zawsze wskazywało na Mesjasza, który przyniesie zbawienie poprzez służbę i poświęcenie. Krzyż, który wydawał się symbolem porażki, stał się symbolem zwycięstwa Chrystusa nad grzechem i śmiercią. W ten sposób Jezus nie tylko spełnił, ale nawet przekroczył wszelkie oczekiwania mesjańskie, pokazując, że Boża droga często przeciwstawia się ludzkiej mądrości. Dla wierzących ta świadomość zmienia sposób, w jaki rozumiemy nasze własne życie wiarą. Jesteśmy powołani, aby naśladować przykład Chrystusa, żyjąc nie mocą i podbojami, ale pokorną służbą i posłuszeństwem Bogu. Jezus nie tylko spełnił oczekiwania mesjańskie, ale je na nowo określił, zapraszając nas do udziału w Królestwie, które jest wieczne i działa na poziomie znacznie głębszym niż widzialny. Uznanie Jezusa za lwa z pokolenia Judy ma głęboki wpływ na życie wierzących, ponieważ jest on postrzegany nie tylko jako wszechwładny król, ale także jako ten, który przynosi rzeczywistą i trwałą przemianę. Ta wizja Chrystusa jako zwycięskiego lwa inspiruje życie pełne uwielbienia i oddania, w którym każdy aspekt życia jest oddany pod jego panowanie. Jezus swoją najwyższą władzą nie tylko rządzi, ale prowadzi swoich naśladowców do życia w całkowitym poddaniu się woli Bożej. Zrozumienie Jezusa jako lwa Judy skłania wierzących do aktywnej odpowiedzi wiary, gdzie życie toczy się w ciągłym uznawaniu Jego suwerenności.
Znajduje to odzwierciedlenie w duchowej przemianie, która jest dziełem Ducha Świętego, który kształtuje serca i umysły tak, aby odzwierciedlały charakter Chrystusa. Ta zmiana nie jest powierzchowna, ale głęboka, wpływa na postawy, zachowania i decyzje, prowadząc do życia, które uwielbia Boga we wszystkich aspektach. Aspekty. Apostoł Paweł wyraża tę przemianę w liście do Rzymian 12:2, gdzie napomina wierzących, aby nie dopasowywali się do tego świata, ale przemieniali się przez odnowienie umysłu. Ta odnowa jest bezpośrednim wynikiem intymnej relacji z Jezusem, lwem, który panuje nad sercami swoich naśladowców. Poddając się Chrystusowi, wierzący doświadczają nowego sposobu życia, w którym grzech traci swoją dominację, a w ich życiu objawia się Boża sprawiedliwość. Życie pod przywództwem Jezusa, lwa Judy, oznacza także życie pełne odważnej wiary i niezachwianej ufności w Jego obietnice. Wierzący są wezwani do naśladowania Jezusa w każdych okolicznościach, wiedząc, że On już zwyciężył grzech i śmierć. To zwycięstwo odniesione na krzyżu gwarantuje, że niezależnie od wyzwań wierzący mogą żyć w pewności, że są pod opieką i opieką Króla Królów. Wreszcie kult Jezusa jako lwa z pokolenia Judy jest wyrazem całkowitego poddania się. Jest to uznanie Jego władzy nad wszystkim i oświadczenie zaufania w Jego wieczny plan. Dla wierzącego oznacza to życie, które nieustannie stara się podobać Bogu w postępowaniu charakteryzującym się posłuszeństwem, służbą i głęboką miłością do Zbawiciela, który oddał swoje życie za nas wszystkich. Chociaż wyrażenie lew z pokolenia Judy pojawia się w Piśmie Świętym tylko raz, jego głębia teologiczna i symboliczna jest ogromna. Ten wyjątkowy tytuł, zawarty w Objawieniu 5:5, oddaje istotę tożsamości Jezusa jako obiecanego Mesjasza. Rzadkość tego wyrażenia w Piśmie Świętym nie umniejsza jego znaczenia, raczej podkreśla wyjątkowość i moc Chrystusa, łącząc Stary i Nowy Testament w wyjątkowy i potężny sposób. Wybór lwa na symbol nie jest przypadkowy. W starożytnym świecie lew był postrzegany jako król zwierząt, symbol siły, odwagi i królewskości. Skojarzenie Jezusa z tym obrazem podkreśla jego najwyższą władzę i zdolność do przewodzenia w sposób sprawiedliwy i mocny. Wyjątkowość tytułu Lew z pokolenia Judy podkreśla, że choć przywództwo sprawowało wiele postaci biblijnych, jedynie Jezus jest doskonałym wypełnieniem Bożych obietnic. Związek między tym tytułem a rodem Judy jeszcze bardziej wzmacnia wyjątkowość Jezusa. Pokolenie Judy, od czasu błogosławieństw Jakuba w Księdze Rodzaju, było przeznaczone do przewodzenia i panowania. Jednak to w Jezusie obietnica ta osiągnęła swoją pełnię. Nie tylko pochodził z Judy, ale także wypełnił przeznaczenie tego plemienia w sposób, jakiego nikt inny nie mógł.
Wyjątkowość tytułu Lew z pokolenia Judy podkreśla, że Jezus jako jedyny jest w stanie zrealizować Boży plan odkupienia. Rzadkość użycia tego tytułu w Piśmie Świętym sugeruje również głębię znaczenia, która rezonuje w całej narracji biblijnej. Zawiera w sobie nie tylko królewskość Chrystusa, ale także jego ostateczne zwycięstwo nad wszystkimi wrogami Boga, łącznie z grzechem i śmiercią. Fakt, że wyrażenie to pojawia się tylko raz, czyni jego wzmiankę jeszcze potężniejszą, gdyż skupia w jednym zdaniu cały majestat i misję Chrystusa. Dla wierzących wyjątkowość tytułu Lew z pokolenia Judy stale przypomina o supremacji Jezusa. Tylko On może otworzyć księgę i pieczęcie, jedyny, który ma moc odkupienia i przywrócenia. To zrozumienie zaprasza nas do głębszego uwielbienia i życia w całkowitym poddaniu się Jemu, uznając, że w całej historii nie ma drugiego takiego jak Jezus, lew z pokolenia Judy.